Kiedy Edmund przyszedł na świat, wtedy się to zaczęło.
To nie jest jej wina.
Nie obwiniam jej.
To może Edmunda, co? Że się urodził.
Przestań, nikt nie zawinił.
A może jednak ktoś zawinił, co?
Co ci jest?
Nic, synku, to tylko takie moje głupotki.
Mamo! Jedzenie czeka.
Ja spędziłam noc w pokoju gościnnym, dlatego że wasz ojciec chrapał i wiesz, że to nie była pierwsza noc, jaką spędziłam w pokoju gościnnym. Ale wiem, co sobie pomyślałeś.
Niczego sobie nie pomyślałem.
Twój ojciec udawał, że śpi, Jamie też udawał, że śpi, ale ty, Edmundzie, ty... Ciekawe, co by było...
Przestań! Przestań! Przestań tak mówić! Mówisz tak tylko wtedy, kiedy...
Przestań! Przestań, synku! Rozumiesz? Wiesz, dlaczego nie spałam dzisiejszej nocy? Bo martwiłam się o ciebie! Rozumiesz?
Butelka whisky jest opróżniona w trzech czwartych, a druga, jeszcze nie otwarta, czeka w zanadrzu.
Przyszedł taki moment, kiedy mówię dość.
Ja jestem przekonany, że ten twój zakuty łeb cały czas wierzy w dawno obaloną teorię, jakoby rak był chorobą śmiertelną i każda złotówka wydana na jego leczenie tak wypieprzona w błoto.
Ścieżka pojawia się i zaraz znika
O.
w morzu snów.
Jeśliśmy zeszli do nędznej sług roli, to nasza tylko, nie gwiazd naszych wina.